Została mi tylko jedna naklejka, którą musimy przykleić na sam środek idealnie, aby pasowała i mamy to! Mnóstwo naklejek! Każda z tych naklejek jest dostępna na moim sklepie, bo to są nowe, duże zestawy naklejek! SmileSlow Team, Shiba, Kosmos i ekipa. Wpadajcie na sklep smileslow kropka p l. Oho, przyjechali, idą, idą ludzie, patrz, jeden wychodzi i dzisiaj będę sprawdzał każdego, bo będę chronił moją granicę, która jest tutaj. Patrzcie, mamy kolesia, który właśnie sprawdza gościa, takiego paszport, czy on może przejść, czy on jest legalnie. Sprawdzamy, dlatego że będę chronił granicę właśnie taką fajną. Będziemy chronić granicę, tak jak w Polsce, żeby nikt tutaj nie przyszedł legalnie, nielegalnie. No, także on sprawdził i ten poszedł sobie elegancko. Dzisiaj będziemy tą granicę chronili, ale też nawzajem siebie atakowali, bo tam są też inni ludzie i możemy zrobić nalot na kogoś. Oglądajcie do samego końca, będzie ciekawie. Dobra, no to w takim razie mamy tutaj, zarabiamy, musimy ulepszyć teraz, możemy to ulepszyć, ale patrzcie, tutaj ktoś na-, walnął w szybę, widzicie? By ludzie chcieli też na, też na, szy-, na siłę wejść, ale ty chroń, chroń, tak, gościu, dobrze, chroń, musisz chronić. Dobra, idziemy teraz, zob-, zobaczymy sobie, co mamy tutaj do zrobienia. Okej, jeep terenowy dziesięć tysięcy, ile? Dobra, co by może tam piechotę, weźmy sobie, dajmy piechotę, tam idziemy. O, następnie przychodzą, wow, ile ludzi idzie, co jest? Jeden, drugi, trzeci, czwarty, Buszyn, Patryk, Ryszard, ba Rebeka i jo, ile ludzi chce przejść, patrzcie, przez granicę. Każdy właśnie będzie sprawdzany, każdego sprawdzamy, tak jest, patrz, paszport dokładnie i każdego musimy sprawdzić i oni muszą nam zapłacić, żeby wejść. O, jest, thank you. I teraz sobie idzie, zapłacił i następny Patryk. Teraz każdego sprawdzamy, dobra, a ja idę i tutaj coś kliknę. Piechota, dobra, będziemy mogli ulepszać piechotę. Dobra, kupmy sobie tutaj strzelca. Uwaga, kupiłem sobie strzelca, on będzie strzelał, patrz, strzela, o, yo, on jest zły, on jest zły przed siekierą, dobra, no został rozwalony. On był zły, patrzcie, przyszedł z jak-, jakąś piłą i został teraz rozwalony przez tego gościa, dobrze, elegancko. Teraz kupmy żywy opłot, dobra, i będziemy właśnie ochraniać, tak? Oni będą strzelać właśnie w ludzi, którzy przechodzą nielegalnie. Dobra, i to będzie nasza granica. Idziemy teraz kupić wsparcie jakieś, dobra. Możemy kupić za pięćset, to później kupię. Teraz idziemy namiot kupić. Bum, fundacja, dobra, mamy namiot elegancko. Teraz idziemy światło kupić, punkt kontrolny jest. Mogę kupić kolejny? Wow, kupiłem, patrz, mamy dwa punkty kontrolne. Wow, będziemy sprawdzać ich podwójnie. Więcej ludzi będzie mogło przyjechać pociągiem do nas. I elegancko ich sprawdzimy. Dobra, no to teraz idziemy kupić nawierzchnię. O, ale się rozwijamy. Tak jest. Będę miał, to będzie moja granica. O, ludzie jadą, ludzie jadą. Dobra, jadą pociągiem. Patrz, ile ludzi teraz idzie. I idzie Lukas, Ma- Melissa, Johnson, Daniel, Logan. Patrzcie, ile ludzi idzie. Jo, ile ludzi, co się tu dzieje. Dobra, ale nie wiadomo, kto jest zły. Kliknijcie łapeczkę w górę, pamiętajcie, kto by chciał przyjść na moją granicę. Kliknijcie łapeczkę, widzowie. Dobra, a my idziemy kupować dalej, rozwijamy się. Wezmę, kupię piechotę teraz tutaj, możemy sobie kupić. Okej, kupię strzelca, kupię strzelca, żeby nawalali. Okej, światło sobie kupię, teraz tu nadzór musimy. O, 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 ktoś jest zły, ktoś jest zły, patrz, strzela, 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 ej, ona ma broń, ona ma broń, ona ma broń.
O nie, przechodzi, przechodzi! O, ona chce, ej, ona chce wejść! O nie, dobra jest. Została na ostatni moment rozwalona. Kolejny, kolejny! O, ale oni się włamują, ej, na moją granicę chcą się włamać. Najgorzej. Ja muszę teraz kupić tutaj wsparcie. Ale o to kosztuje aż trzy i pół tysiąca, to bardzo dużo. Kupię teraz tutaj, patrz, strzelam w niego elegancko. Mogę go ulepszyć w ogóle? Mogę go ulepszyć. O, ale to kosztuje dużo pieniędzy. Dobra, idziemy. Musimy chronić granicę, bo ludzie tu chcą przechodzić. Dobra, muszę dać ogrodzenie. Okej, ogrodzenie damy elegancko. Patrzcie, zamurujemy ogrodzeniem. Postawimy ogrodzenie takie wielkie, żeby nasza granica była stabilna. Dobra, idziemy teraz tutaj. Latarnię kupmy sobie tutaj. Pom, pom! O, elegancko mamy domek. Możemy teraz sobie kupić łóżka. O, możemy tu sobie spać. Ludzi będę tutaj miał. O, jadą kolejni, jadą kolejni, słyszę pociąg. Jadą kolejni, dobra, to co jeszcze możemy kupić teraz sobie, to zobaczmy. Tam jest kawaleria, dobra, idę tam dalej, idę tam dalej, tu ktoś stoi. Kawaleria, dobra. Musimy tutaj jeszcze kupić, weźmy teraz tu, kupmy sobie, ale nie, tu nie mogę na razie. Dobra, idziemy tu jeszcze, to później będę mógł. Yy, mamy też jeszcze sklep, w sklepie możemy coś kupić, ładowanie. O, ale strzelają tam się. Dobra, to później sobie jeszcze kupimy. Patrz, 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 dostaję, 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 dostaję. Dobra, i padła. O, ona była zła. Ludzie źli chcą przychodzić. Patrz, jak ten szybko biegnie, ale on był sprawdzony, czy nie? O, nie wiem, jego, jego przyszłość to bieganie, on powiedział. Dobra, idziemy teraz tutaj. O, strzela, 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 znowu patrzcie, strzela, strzela. Dobrze, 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 nawalać, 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 tak jest. Ulepszę tego gościa zaraz. Uwaga, ulepszą go. Klikniemy teraz? Ulepsz, niewystarczająca populacja. A jeszcze nie mogę, piętnastu takich. O nie. Dobra, idziemy teraz tutaj, daj dach kupmy. Uwaga, kupujemy dach. Dobra, co jeszcze mogę tutaj kupić? A tu już wszystko kupiłem. Idziemy teraz tutaj, kupujemy kolejne, fundacja jakaś. Pum, kupuję fundację. Tu, pum, pum, pum. Aha, bo to było przez ten beton. Dobra, idziemy łóżka kolejne, dach, dobra, elegancko mamy zbudowane kolejne pomieszczenie, żeby więcej zarabiać pieniędzy. Teraz kupmy stół. Dobra, teraz tu kupmy jeszcze elegancko, patrzcie, jak to się rozwija fajnie. Moja granica będzie najlepsza. A teraz tutaj sobie kupmy, teraz tu elegancko, kasy już nie mam. A kasa jest za ile? Sprawdźmy. Wow, dziesięć tysięcy? Dobra, kupię sobie dziesięć tysięcy. Oh yeah. Albo czekaj, kupię sobie od razu pięćdziesiąt. Dobra, dwieście pięćdziesiąt, dobra, wydaję dwieście pięćdziesiąt. Kliknijcie łapeczkę w górę, żebym wzmocnił granicę. I zrobimy też później taki nalot fajny. Dobra, uwaga. Yy, teraz y, Jadi jest sprawdzana. O, źle! Łapeczka w górę! A, idzie teraz, rozwalają ją, rozwalają, bo mnie przemycała coś. Rozwalić ją, rozwalić ją, rozwalić ją, rozwalać! Dobra, elegancko rozwalona, tak jest, tak jest. Dobra, idziemy teraz tutaj. Musimy to naprawdę sprawdzać. Teraz tutaj bierzemy, uwaga, dobra, mamy teraz tu, kupujemy dach, musimy kupić, mamy swoje biuro elegancko. Co to za pies? Co to, co to robi pies? <laughs> Jaki słodziak. Ej, kliknijcie łapeczkę w górę dla niego. Takiego pieseczka w ogóle mam też u mnie. Ej, patrzcie, u mnie też jest taki słodki piesek, taki jak tutaj, to ja mam na sklepie moim poduszkę Shibę. Możecie też właśnie mieć takiego słodziaka na moim sklepie smileslow kropka p l. Wpadajcie zobaczyć, sprawdzajcie, fajne poduszki są na moim sklepie. I uwaga, na grupie Smileslow Team, o tutaj wleciały nowe koszulki. Na mojej grupie Robloxowej możecie dołączyć, razem wspólnie pogramy. Zapraszam was na moją grupę Roblox. I są właśnie takie fajne koszulki, patrzcie na to. Są koszulki nawet Shiby w Robloxie. Wpadajcie zobaczyć, dołączcie do Shiba Team. Także zapraszam, link w opisie.
Dobra, a my idziemy dalej nawalać. I teraz tutaj musimy... Okej, o nie, fala, dobra, usunięta. Idziemy teraz sprawdzać, gdzie muszę tutaj postawić. Dobra, kolejne, mamy biuro, teraz nawierzchnia kolejna. Po, nawierzchnia kolejna, orie, o, bariera, pistolet maszynowy. Pistolet maszynowy za trzy i pół tysiąca. Okej, za trzy i pół tysiąca, nie wystarcza. A, no jeszcze nie mogę tego, dobra, tutaj kupujemy. Akcesoria, światła, dobra. Tutaj musimy teraz dać elegancko. Teraz akcesoria kolejne. Patrzcie, jak granica nasza się zwiększa. Żywopłot, akcesoria, dobra. Pum, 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 ile kasy ja wydaję. O, jo, mamy magazyn nawet, ale to dużo kosztuje. Stół warsztatowy. Dobra, mamy też półki elegancko. Dobra, żuraw. Jo, ej, patrzcie, mamy swoją ten, brykę, ale fajnie, dach jeszcze. Dobra, się rozwijamy elegancko, pięknie. Teraz gdzie musimy iść? Teraz... Teraz musimy tu iść, okej, zbiorniki paliwa. Jo, zbiorniki paliwowe, żebyśmy mogli jeździć. O nie, jakaś dziewczyna. Dobra, myślałem, że teraz tutaj? Nie, tu nie mogę jeszcze. Patrz, ale nawalają. Jo, źli ludzie chcą przechodzić. Teraz, teraz tutaj biorę elegancko, ciężkie wsparcie. Bierzemy wsparcie, tylko to kosztuje dwadzieścia pięć ludzi. Dobra, no to kupię na razie tego. Okej, tego kupię, dobra. Nawalać, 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 wow, ej, patrzcie na to, on nawala. On nawala z takiej góry, yo. Dobra, bierzemy teraz fundację. Dobra, teraz akcesoria kolejne, tu jest bariera kolejna, dobra, bierzemy barierę, patrzcie. Tu weźmy barierę. Dobra, akcesoria kolejne, pojazd opancerzony. Wow, możemy pojazd opancerzony kupić, ale fajnie. Patrzcie, on będzie też na pojeździe strzelał do nich, ale kozacko. Ho, dobra, kupmy, co jeszcze możemy sobie kupić. Tu jest stół, okej, tu jeszcze mamy więcej rzeczy. Ale uwaga, możemy też zrobić nalot, patrzcie, mamy też nalot, na który możemy właśnie zrobić e, u kogoś. No to weźmy, wybierzmy tego kolesia pierwszego. Tylko przed najechaniem tego gracza, czekaj, co jeszcze możemy? O, o, najeżdżasz bazę, patrz, możemy najechać bazę kogoś. Możemy najechać kogoś bazę i możemy wybrać, patrzcie, kasę i najeżdżamy jego bazę. Dobra, bum, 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 najeżdżamy na niego, najeżdżamy na niego. Patrzcie, ile ludzi idzie, ile, ile ludzi idzie, patrzcie, najeżdżamy, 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 najeżdżamy. Patrzcie, ile ludzi, teraz najeżdżam kogoś bazę, czyli kogoś granicę, patrz, patrz, patrz. To jest, to są moi, SmileSlow, widzisz? SmileSlow Gangster. Patrz, patrz, strzelają, strzelają, strzelają. On idzie, on idzie z dynamitem, patrz, patrz, on, o nie padł, najgorzej. Najgorzej, on, on padł od razu. Patrz, kolejny, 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 kolejny idzie. O, ale co tu się dzieje? Patrz, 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 dasz radę, dasz radę, uciekaj, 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 szybko w nogi, w nogi, biegnij, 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 o nie, został zlikwidowany. Najgorzej, oni też mają ciężko. No nie, najgorzej. Patrz, patrz, idzie, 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 od razu padł, o nie. Mój nalot się nie udał, bo teraz patrzcie, kogoś innego tutaj granicę, o tam jest taki nubek, widzicie? No ja na niego, ja niego, on się nazywa Foncej. <laughs> O nie, nie da rady, ciężko przejść, zmarnowałem tylko kasę. Dobra, koniec, okej. Zmarnowałem kasę tylko.
Dobra, weźmy w takim razie teraz, chodźmy sobie tutaj. E, zróbmy teraz e, mapę. Czekaj, co mamy? Mapę. O, możemy też na mapę przejść. Jak będziemy mieć więcej ludności, możemy mieć na inną mapę. O, ale super. I teleportację możemy sobie zrobić. Dobra, idziemy teraz tutaj. Okej, reflektor. Ciekawe, czy oni nas najadą. Wow, ile ludzi tam idzie. Dobra, idziemy teraz ścieżka graniczna. Dobra, wnętrzne musimy zrobić elegancko. Dobra, teraz tu. Ej, patrzcie, jak moja granica jest wielka. Yo, ale stworzyłem. Dobra, teraz musimy tam iść kupić. Dobra, idziemy do przodu jeszcze. Tu mamy pojemnik, namiot, punkt kontrolny. O, kolejny punkt, możemy przyjmować więcej ludzi, tak. Tak, kolejny punkt kontrolny. Dobra, kupujemy teraz tutaj. Ale jeszcze, jeszcze niewystarczająca populacja. Dobra, zaraz kupię punkt kontrolny. Dobra, idziemy teraz tutaj, czekaj, kupię sobie tutaj namiot, uwaga, pom, pom, pojemnik, dobra, elegancko kupiłem sobie akcesoria, tak jest. Dobra, mamy więcej elegancko ludzi. Teraz tutaj weźmy sobie kubełki, kupmy, co to za kubełki? Yo, ej, patrzcie, mamy biuro, teraz będziemy mogli przez biuro elektronicznie wszystkich sprawdzać. Tak jest, mamy komputery. Dobra, elegancko, no i teraz to wygląda fajnie. Zaraz kupię punkt kontrolny, okej, idę. Kupuję punkt kontrolny, taki lepszy kupimy. Pum, lepszy punkt, patrzcie, ho, lepszy koleś, tutaj ma lepszą taką ten. <laughs> I kota ma, co tu kot robi? O, wytyka język iks de. Dobra, elegancko mamy lepszy punkt kontrolny. Teraz możemy też sobie mm, ulepszyć może jakiegoś kolesia, czekaj, ulepszymy go. trzy i pół tysiąca, U, możemy go ulepszyć, patrzcie. Uwaga, ulepsz. Jo, ulepszyłem go, co ma za granat, patrzcie to. On teraz grę takim y, wyrzutnią będzie na, na atakował. Da, możemy jeszcze ulepszyć tego, ulepszymy może jeszcze tego. Ale to dwadzieścia pięć kosztuje. Okej, to zaraz go ulepszymy. Jak ludzie przyjdą, patrz, patrz, jadą, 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 jadą. Jadą ludzie, jadą, jadą, idą ludzie, jadą, patrzcie ile ludzi idzie teraz. Yo, Helenka, patrzcie ile ludzi, Jadi, Tiffany, yo, Terry, patrzcie ile ludzi chce przejść przez moją granicę. Wszyscy będą sprawdzani, wszystkich sprawdzę, wszystkich, tak jest. Wszystkich będziemy sprawdzać, tu jest jeep terenowy, o, mogę kupić jeepa. Dobra, ale czekaj, tu zaraz, albo kupię go od razu. Uwaga, jeep terenowy, yo, kupiłem jeepa i mogę jeździć? Mogę jeździć! Yo, ale fajnie, patrzcie, mogę jeździć sobie jeepem. O, yo, możemy sobie pojechać, ale fajnie. Miau, patrzcie, mam jeepa, jadę sobie. Miau, miau. Możemy sobie pojechać na inny tajkon, do innego kolesia. O, patrzcie, jestem na innym ta- O, ma helikopter, patrzcie, o, ma helikopter, yo. Siema, jestem, yo, wjechałem na waszą granicę, <laughs> haha, przejechałem u kogoś. Ale fajny jeepek, patrzcie, jedziemy sobie teraz tu, miau, teraz tutaj skręcamy, dobra, jedziemy, rura, wuu, ale przejechałem u kogoś na granicy. No, jedziemy teraz do siebie, bo tutaj mamy kilka aż e, tych tajkonów e, u czterech ludzi. Teraz jedziemy tu, okej. Jedziemy, dobra, wyjechałem, okej, jestem, jak z tego wysiąść? Dobra, e, dobra, zostałem mojego jeepa eleganckiego. Dobra, i teraz idziemy ulepszyć. Fala usunięta, jest! Dobra, udało radę. Okej, trzydzieści i teraz mamy ludzi pod dołem u mnie. Mam dwadzieścia jeden tysięcy, dobra, Ta, bo tutaj są pieniądze, tu mam pieniądze, a tu są ludzie, którzy chcą przejść przez moją granicę. trzydziestu jeden ludzi chce właśnie przejść, ale ja muszę ich sprawdzać. Dobra, i teraz idziemy, ogrodzenie kupujemy. Uwaga, ogrodzenie! Pom! Kupuję ogrodzenie eleganckie. No a tu zaraz kupimy kolejny punkt kontrolny, będę chciał kupić, żeby ich bardziej ulepszyć. O, mogę teraz ulepszyć. Jeszcze sześćdziesięciu ludzi tylko potrzeba. O nie, najgorzej. A to mogę ulepszyć? Czekaj. O, to mogę ulepszyć, ulepszam. Pom, ulepszyłem, patrzcie, mam lepszy teraz. Yo, ulepsz, pum, ulepszyłem. Dobra, teraz będę miał więcej, elegancko, szybciej będą sprawdzani. Jo, ile ludzi chce... O nie, o nie, Katarzyna chce przejść, Katarzyna, nie, nie, oni chcą przejść, szybko nawalać ich. <gasps> Oni chcą przejść, najgorzej, dobra, muszę ich ulepszyć. Ulepszam tego gościa, dobra, ulepszyłem go. Oni chcą przejść najgorzej, patrz, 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 o nie, Jakub przychodzi, nie, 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 przeszedł! Przeszedł Jakub z jakąś armatą, o nie, to jest najazd, ile ludzi tu idzie, Szkocja, Ania, ej, ktoś mi zrobił najazd. O nie! Oni przeszli nielegalnie, ktoś mi zrobił najazd na mój tajkon, normalnie tutaj i patrz, ile osób nielegalnych przeszło. Najgorzej. Ej, kto mi to zrobił? Wrogie przekroczenie granicy. Nie, nie, tak być nie może, Ulep- muszę ulepszyć ich. Muszę ulepszyć teraz tutaj. Ulepszę, bum! Ulepszam teraz tutaj, żeby to strzelało. Patrzcie, z czołga będę nawalał. Tak jest, ulepszamy jeszcze ludzi, musimy ulepszyć. Teraz ulepszymy sobie tutaj jeszcze. Bum! Ulepszyłem, patrzcie, jaka wielka! Dobra, ulepszymy jeszcze tutaj tego kolesia, uwaga, ulepszymy go. Bum! Ulepszyłem elegancko. Ja będę miał teraz lepszych ludzi. Muszę uważać, bo oni mi robią najazd. Tego też ulepszę jeszcze, dobra, pum, ulepszyłem go. Dobra, teraz jest lepszy, patrzcie. Elegancko tego też ulepszyłem. Dobra, oni teraz będą mocniej nawalać. Patrz, jak nawalają. Patrz, patrz, dostają, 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 dostają. We dwójkę chcą przejść. Patrz, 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 co się dzieje. Nawalać ich, nawalać ich, nawalać ich. Nie mogą, nie mogą przejść, nie mogą przejść, nawalajcie ich. Dobrze, padł, padł. Diana przychodzi. O nie, najgorzej, dobra, padła. Padła, teraz Tyler. O nie, Krzysztof. Tyler, dobra, on z sikierą chce przejść. No rozwal go, rozwal go! Rozwal go! No nie! Przeszedł! Najgorzej, dobra, moja gra kawaleria, muszę kupić kolejną kawalerię. O nie, najgorzej, nadzór, nadzór, nadzór jakiś kupuję, dobra. Nadzór zakupiony. No ale co tu jeszcze mogę ulepszyć? Czy ja mogę ich ulepszyć? Ale nawala, patrz jak nawala. <gasps> Jak on nawala z tego, zobaczcie. Po, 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 dobrze, dobrze, nawalajcie, dupki, nawalajcie. Musimy, musimy dać radę, no nie. Ja wezmę teraz, może kupmy jeszcze więcej, potrzebuję, yy, żeby się rozwijać. Ale czekaj, mogę ulepszyć kogoś? To ja tego nie mogę ulepszyć, tego też nie, już są na maksa. No a co jeszcze mogę ulepszyć? Tych ludzi też mam ulepszone tutaj. Tego też mam ulepszone. Yy, tego też mam ulepszone. Okej, oni są ulepszeni. Dobra, potrzebuję więcej tych ludzi. No idziemy teraz, weźmy w takim razie tutaj się rozwińmy bardziej, bo oni przechodzą. Więcej ludzi chce przejść, a moi nie, nie ogarniają już. Nadamy teraz sobie tutaj, czekajcie. Uwaga, kuchnia. Dobra, dajemy kuchnię teraz, dach musimy kupić elegancko.
Dobra, gdzie jeszcze teraz dalej? Idziemy teraz tu, okej. Pum, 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 kupuję kolejne światło, kupuję, ale dużo. O nie, wszystko z kasy mi pójdzie, najgorzej! Już mi kasy nie wystarcza. Dobra, jeszcze kupię dach, okej. Dobra, mam teraz, wszystko kupiłem, elegancko. Dobra, mamy, mamy. Teraz się rozrosło. O nie, przechodzą, nalot, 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 nalot! O nie, patrz jak ona biegnie szybko. Dobra, ale oni są dobrze. Dobrzy są, dobra, tutaj patrz jak nawalają. Jo, ale dostają z każdej strony, patrz ile ludzi chce przejść. Papa, jak ona biegnie szybko, ej, ona jest jakaś szybcior. <gasps> Ona jak szybko przechodzi. O nie, przeszła! Nie, przeszła najgorzej, dobra. Ja muszę zrobić jeszcze lepszą bazę. Ej, w następnym filmie zrobię jeszcze lepszą. Patrzcie, moja granica tak wygląda, ale dałem radę. Będę ich dalej sprawdzał, a wy wpadajcie na moją grupę. O, tutaj możecie mi pomóc. Potrzebuję waszej pomocy na mojej grupie SmileSlow Team. Ej, zapraszam was serdecznie na moją grupę. Razem wspólnie pogramy w takie gierki, albo też takie w inne gierki. Także wpadajcie, link macie w opisie do mojego sklepu prawdziwego i Robloxowego. Zapraszam.